Kochamy rowerowy styl życia. Stworzyliśmy wieszaki na rowery, z których możesz korzystać bez względu na to, jakim rowerem jeździsz. Koniec z brakiem miejsca i opieraniem rowerów o ścianę. Wieszak na rower Mini Twist. Oszczędność miejsca i designerski detal w jednym. Prosta i wygodna obsługa. Rower wystarczy postawić jak przy wchodzeniu do windy. Ochrona przed zabrudzeniami. Funkcja obrotu dodatkowo zmniejsza ilość zajmowanego przez rower miejsca. Zawieś kilka rowerów obok siebie, by oszczędzić jeszcze więcej miejsca. Wieszaki Mini Twist z łatwością obsługują także dzieci. Mini Twist. Niewielki wieszak na rower, który sprawdzi się w każdym wnętrzu. Dostępne w wielu kolorach. Hashtag Twist Your Bike. Więcej informacji na naszej stronie bike to box kropka com.